Kilka lat temu mój przyjaciel ze Stanów się przeprowadził do Polski i po roku w Polsce on mi powiedział, że on tęskni za takim powiedzeniem jak good morning. I ja nie do końca wiedziałem, o co mu chodzi, to poprosiłem, żeby on to wytłumaczył. I on powiedział, że po polsku po pierwsze nie ma czegoś takiego jak good morning, to znaczy tak dobry poranek, albo wiesz, morning to jest, nie wiem, rano? I on powiedział, że jest duża różnica między good morning i na przykład dzień dobry. Ale nie tylko tak dosłownie, bo oczywiście dzień dobry to jest good day i nie good morning. I też jest różnica kulturowa między good morning i dzień dobry. I właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek. Też tutaj szybko powiem, że jakbyś chciał mieć grupowe lekcje z angielskiego ze mną, to napisz mi maila. I jakbyś chciał poćwiczyć swój angielski na Florydzie ze mną, i ja ci pokażę, gdzie mieszkam, też odwiedzimy Miami, zobaczymy aligatory i tak dalej, to napisz mi maila. Ale jaka jest różnica między dzień dobry i good morning? Bo teraz, jak mój kolega mi to wytłumaczył, to ja się całkowicie z nim zgadzam. Po pierwsze, dzień dobry jest dosyć formalne. Dam wam przykład. Moja narzeczona jest z Polski i rano często jej mówię dzień dobry, bo po angielsku bym powiedział good morning. I chyba pierwszy albo drugi raz, jak powiedziałem jej dzień dobry rano, to ona powiedziała tak: czemu do mnie mówisz dzień dobry? I ja powiedziałem, huh? A czemu bym tego nie mówił? I chyba po prostu jej się to wydawało dosyć formalne. Ale po angielsku good morning jest tak bardzo często coś, co jest takie słodkie, takie miłe. To jak najbardziej możesz powiedzieć dzień dobry do twojej ukochanej, albo do twojego męża, chłopaka, dziewczynie, narzeczonej i tak dalej. Rano, jak oni wstaną, możesz powiedzieć good morning. I to jest takie słodkie, to jest takie miłe. To moje pytanie jest, czy wy mówicie dzień dobry do waszych kochanych? Powiedzmy, że z kimś mieszkasz, nie? Że może mieszkasz ze swoim chłopakiem albo dziewczyną, albo może mieszkasz ze swoimi rodzicami, albo ze swoimi dziećmi i ty wstajesz, potem oni wstają, wychodzą z pokoju, czy mówisz, a dzień dobry, czy to jest normalne, czy to było dziwne? Tak co do nich mówicie? Czy mówicie cześć, albo siemanko? I może się mylę, ale mi się wydaje, że po polsku dzień dobry jest dosyć formalne i to jest coś, co musisz mówić w formalnych sytuacjach albo jak kogoś nie znasz. I w Stanach tak nie jest. W Stanach jak kogoś widzisz, to mówisz tak, hey, how are you? Albo hey, how you doing? To znaczy tak, hej, jak się masz? Albo hej, Jak tam u ciebie? Albo mówisz tak, hey, what's up? To znaczy, co słychać? Albo po prostu mówisz tak, hey. I rano nie musisz mówić good morning. Good morning to jest takie specjalne, to jest takie miłe, to jest dla ludzi, których lubisz i dla których chcesz być miły i słodki. Przynajmniej ja to tak interpretuję. I jak z kimś pracujesz, to oczywiście możesz powiedzieć good morning everyone, ale nie musisz. Jak byłem młodszy, pracowałem na stacji benzynowej i czasami musiałem zacząć pracę o 5 rano. Jak przychodziłem, to mówiłem tak, hey, what's up? What's up, guys? Hey, how's it going? Rzadko do nich mówiłem good morning, bo oni nie zasłużyli na to ode mnie, ja tak uważam. I jak ludzie przychodzili na tą stację benzynową, żeby coś kupić do jedzenia, albo żeby kupić benzynę, to ja do nich po prostu mówiłem tak, hey, how's it going? Albo tak, hey, how are you? Coś takiego. Ale ja też dla nich nie mówiłem good morning, a może czasami, ale rzadko. A po polsku w takich sytuacjach musisz powiedzieć dzień dobry. Tak nawet nie możesz mówić cześć do takich ludzi, bo ty ich nie znasz. To jest bardzo trudno dla Amerykanów, żeby zrozumieć, że nie możesz mówić cześć do ludzi. Zawsze im to tłumaczę. Tak w Polsce ja mówię, in Poland you can't say hi to people. Albo it is rude to say hi to people. I oni tak, what the fuck, czemu? Ja powiedziałem, ja nie wiem. Oni są jacyś pojebani. Nie, okej, <laughs> może nie, ale może trochę, nie? Czy to nie jest dziwne, że nie możesz mówić cześć do ludzi? Come on. Nikt nas nie słucha, jesteśmy razem. Możemy przyznać, że to jest trochę pojebane, nie? I musisz do wszystkich mówić dzień dobry. Jesteś zmuszony do tego. To nie jest twój wybór. Ty nie jesteś słodki, jak to mówisz. To nie jest miłe. Ty to musisz powiedzieć. Ale good morning tak nie jest. Good morning jest miłe i słodkie i tego nie musisz powiedzieć. Możesz powiedzieć hey, what's up? Co tam u ciebie? Jak tam leci? Cześć. A w Polsce <laughs> nie możesz tak mówić do ludzi. Ludzie się obrażają. Ja widziałem komentarze w necie, że ludzie się obrażają. Nawet młodzi Polacy narzekają w necie. Tak, no, ja weszłam do sklepu i oni powiedzieli tak, hej, cześć, co u ciebie? Czy oni wiedzą, kim jestem? Ja jestem bardzo specjalną osobą, okej, unikalną. Ja jestem panią. Oni powinni pocałować mój pierścionek, zamiast mówić, hej, jak tam u ciebie? I oni często mówią, że oni są źli przez to, że taki człowiek im nie pokazuje szacunku, bo mówi, hej, jak tam u ciebie? O, to przepraszam, bo widocznie ja się myliłem przez moje całe życie, bo ja byłem pod wrażeniem, że jak ktoś pokazuje ci szacunek, to znaczy, że oni cię dobrze traktują i cię traktują z szacunkiem i nie jak oni na ciebie mówią, albo jakie słowa oni używają. Ja nie wiem, jak to się stało, ale tak Polacy mają taki dziwny pomysł, co to jest szacunek. Że często Polacy myślą, że jak ktoś na ciebie mówi pan i dzień dobry, ale jest niemiły, o, to to jest szacunek. Ale jak ktoś jest miły I mówi na ciebie ty i mówi cześć, to już nie jest szacunek. To co, że ktoś na nie mówi pan, jak oni są niemili i mówią proszę pana, czy pan nie widział? To nie jest szacunek. Albo jak czekasz w kolejce i ta kasjerka mówi zapraszam, czy to jest szacunek? Co jest lepsze? Powiedz mi, co jest lepsze, jak ktoś mówi tak proszę pana, czy pan nie widział ty, z taką pretensją? Czy wolisz to? Czy byś wolał na przykład tak, a, <laughs> ty skurwysynu, a, widocznie tego nie widziałaś. Żaden problem, ja ci tutaj pomogę, my to załatwimy, no chodź tutaj usiądziemy i będzie zajebiście, no chodź, come on. Który ty wolisz? Bo ja wolę ten drugi. Ja nie wiem jak wy, ale ja nie lubię słyszeć, jak ludzie mówią zapraszam, proszę pana. Ja bym wolał, żeby powiedzieli tak, ej, no ty, ej, come on, no ty, tak ty jebańcu, chodź tutaj szybko, ja zaraz ci pomogę, no chodź tutaj. To jest dla mnie szacunek. Okej, może nie szacunek, to jest za dużo powiedziane, ale wiesz, to jest przyjemniejsze niż ten pierwszy i widocznie w Stanach i w Polsce ludzie zupełnie inaczej myślą o tym, co znaczy szacunek. Bo w Stanach, tak mi się wydaje przynajmniej, nie ma różnicy, jakie słowa ludzie używają. Bardziej się liczy, jak oni cię traktują. A w Polsce, ej, mogą cię traktować jak gówno. A jak mówią dzień dobry i pan, i proszę pana, to jest okej, bo to już jest szacunek. Czy jak? Pamiętam, że kiedyś byłem na wsi, tam gdzie mój dziadek się wychował, i jakiś taki pijany żul tam stał i patrzył na nas i wreszcie mój dziadek, tak, ten facet tam stał przez długi czas, wreszcie mój dziadek się odwrócił i on powiedział tak, no i na co pan się tak kurwa patrzy? Czemu on powiedział pan? Nie, ale wiem co powie, że on mu pokazał szacunek. Dobrze, że mój dziadek tak bardzo szanował tego faceta, nie? Że on mu pokazał szacunek, bo powiedział pan. To jest naprawdę wow. Mogłeś od razu widzieć, że mój dziadek naprawdę go szanował. Ale okej, trochę zmieniłem temat. Wracając do dzień dobry i good morning. To myślę, że taka jest różnica między dzień dobry i good morning, że po angielsku nie musisz mówić good morning, ale po polsku musisz mówić dzień dobry. To pytanie jest, czy good morning jest formalne? Ja myślę, że może być czasami. Może masz jakiegoś calla albo jakieś spotkanie w pracy i twój menadżer mówi tak good morning everyone. To wtedy to może być interpretowane jako formalne. Ale większość czasu good morning, ja uważam, nie jest formalne. Ale to, co jest ciekawe, jest, że good afternoon i good evening już jest formalne. I szczerze mówiąc, nie jestem pewny, czy ja kiedykolwiek używałem słowa good afternoon albo good evening. Bo good morning używamy dosyć często, Ale good afternoon i good evening to bardzo rzadko używamy i to jest, ja uważam, bardzo formalne. To ogólnie powiem wam, żebyście nie używali good afternoon albo good evening. Może byście usłyszeli good afternoon, jakbyście mieli jakieś ważne spotkanie w pracy i pracujecie dla jakiejś korporacji, w biurze albo coś takiego. To może wtedy wasz menadżer powie good afternoon, everyone, ale tak jak mówiłem, to jest bardzo formalne. I ja nie wyobrażam siebie, żebym powiedział good afternoon komuś. I szczególnie bym nie używał good evening. I to jest może przez to, że bardzo rzadko albo nigdy ludzie nie mają bardzo ważne i bardzo formalne spotkania biznesowe wieczorem. Ale jakbyście mieli, to okej, wtedy może ktoś by powiedział good evening, everyone. Ale good evening i good afternoon to jest bardzo formalne i ogólnie Amerykanie nie lubią formalności. Z tego, co zauważyłem, to często Polacy chcą się uczyć, jak mówić formalnie po angielsku, bo chyba wy myślicie, że angielski jest taki sam jak polski. To znaczy, że jak kogoś znasz, mówisz normalnie, a jak kogoś nie znasz, mówisz formalnie, ale tak ogólnie nie jest. I my mówimy prawie tak samo ze wszystkimi. To nie mów good afternoon i nie mów good evening. Good evening brzmi tak jak coś, co jakiś wampir by powiedział. Że może przyszliście do niego do domu i macie jakiś obiad wieczorem, jest tak ciemno, jest w jakimś zamku, jest teraz strasznie i myślisz tak, czemu ja tutaj jestem? I ten wampir tak wychodzi, jest tak jakiś cień i on tak wychodzi z tego cienia i tak mówi tak good evening, everyone. I mówisz tak, oh my god, ja nie wiem, ty tam byłeś cały czas? Tak good evening brzmi. To czy byście mówili na przykład pan wampir? Tak, o, dzień dobry, panie wampirze. I co jak ten wampir by był lekarzem? Czy byście mówili niego pan lekarz wampir? Co to jest pan lekarz? Czy wy mówicie Mr. Doctor? Czy was pojebało? Czy doktor nie wystarczy? Musicie mówić pan lekarz? Mr. Doctor. Poważnie. I to dla was jest normalne. Wy się czujecie ok z tym, że uważacie, to nie jest za dużo. Pan lekarz? Ja, tak powinno być. Albo może on jest lekarzem i profesorem? Czy wtedy mówicie pan profesor doktor? Mr. Professor Doctor? Czy wy tak mówicie? I jak nie, i myślicie, nie, <laughs> to jest głupie, ale pan doktor to jest okej? To jest w porządku, tak? Ja tego nie rozumiem. Bo na pewno byście powiedzieli tak, o, dziękuję, panie doktorze. To żebyście powiedzieli, dziękuję, panie profesorze doktorze. Tak zauważyłem, że jak to mówię, to trochę się kłaniam, bo tak to brzmi. To brzmi, jakbyście byli Azjatami. Tak, o, okej, panie lekarze, o, ja, panie doktorze, powinniś jeszcze pocałować ich rękę. Okej, to jest w ogóle niezwiązane z good morning i good afternoon, good evening i dzień dobry. To daj znać, co myślicie o Dzień dobry i good morning. I też muszę powiedzieć, że dzień dobry jest ciekawe, bo chyba możesz powiedzieć dzień dobry tak cały dzień, nawet wieczorem chyba. Ale oczywiście kiedyś była taka sytuacja, że byłem w jakimś sklepie w Polsce i powiedziałem tak dzień dobry do jakiejś pani, byłem taki uśmiechnięty, tak o, dzień dobry. I ta kobieta była taka zadowolona, tak o, dzień dobry, takie miłe i coś tam. I potem jakiś stary, stary dziadek za mną musiał się wtrącić i on powiedział tak, no, <laughs> ja bym powiedział dobry wieczór, bo był wieczór, nie? I tak zamiast się cieszyć, albo żeby mieć jakąś pozytywną interakcję z nami, to nie. On wybrał, żeby powiedzieć tak, nie, nie, <laughs> to powinno być dobry wieczór, tak shut up. Okej, i to wszystko na dzisiaj. Daj znać w komentarzach, co myślisz o tym temacie i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.